Siema widzowie, dzisiaj, jak już wcześniej wspomniałem w sumie, o, już tutaj falonozik, fajnie. Już tutaj zjedliśmy farbę z niego fajnie. Tylko szkoda, że tylko z góry i z dachu, bo nawet tyłu chyba nie mamy zrobionego. Więc dzisiaj sobie z tyłu zdrapiemy, no ogólnie możemy nawet z całego samochodu zdrapać sobie tą bożką tutaj farbę i pojedziemy do tych, nie pamiętam, jak to miało na imię, jak to się nazywało, na ogródki działkowe. No. Więc no, dajcie mi chwilę, a ja to wam zrobię. No, widzowie, już zrobiłem tyle, na ile pozwoliła mi moja tarcza. O, mam jeszcze jedną tarczę. Tutaj chyba jeszcze jedna była. A, no dobra, no to <laughs> jeszcze zrobię tą, ale powiem wam, co dzisiaj będziemy robić też. Bo dzisiaj mam zamiar, widzowie, nauczyć się robić tym, no, jak to się nazywa? Tym mam zamiar się nauczyć robić wytrychem i będziemy też, no właśnie, pojedziemy sobie po turbinę do auta, po wszystkie te zderzaki, te inne takie koła, te fajne inne, bo to mi się w ogóle nie podoba już, więc czyli nasze auto już było w pełni dopieszczone, bo ja już tam wlałem ten fixer, już mam wszystko wymienione prawie, tylko paska alternatora nie zmieniłem, no bo w sumie to po co? A myślałem, że już na całe drzwi mi starczy, ale dobra, nie to nie, <laughs> najwyżej no trudno. Ja farbę L79, tutaj sobie weźmiemy tutaj na niego. Maska, chcę maskę zrobić czarną. I zobaczymy, jak to w sumie będzie wyglądać, bo tak nie wiem, no ale dobra. To tak, jedziemy Nysą, podjedziemy sobie pod tą. Nie będziemy kradli dzisiaj katalizatorów. Dzisiaj będziemy tylko pojedziemy na ogródki działkowe, gdzie nawet nie wiem, gdzie są. Ja też tak trochę, nie? No. Zadzwonimy po ogórki i spróbujemy je też ukisić. O Jezu. A, też będzie trzeba na ryneczek zajechać, bo nie mamy ani kopru, ani czosnku, ani chrzanu.
O, dobra. W ogóle po co mi list motywacyjny jeszcze? Ja sobie go wyrzucę tylko. Nie ma co. Albo na podpałkę pójdzie na kiełbasę, kiedy będziemy robić. Więc dobra, jedziemy na ogródki. No i no. Okej, czyli gdzieś jakby na wyjeździe z... Co ty robisz? Gdzieś na wyjeździe z miasta, więc musimy szukać wyjazdu z miasta. W którą stronę? Nie mam pojęcia. Więc sami sobie poszukajmy tego. Pojedziemy sobie tutaj. Tu może... O. Dobra, ej, to było szybsze niż się powiedziałem szczerze. To są ogródki działkowe już. Okej. <clears throat> To nie było takie ciężkie do znalezienia w sumie. Jak zaparkowałem. Tak trochę za daleko, nie? Zgasimy go. Dobra, i bierzemy wytrych. I teraz tak. Robimy tak. Góra W. Nie chcemy tego dźwięku. A, jeszcze w ogóle podgłoszę. Jest! Mamy! Dobra, lecimy do pierwszego. Dobra. Jest. No i okej, no i mamy. Dobra. Łatwiej poszło niż myślałem. To coś się stało. Okej. Chodź do tego. Dobra. To my tu, o kur... Nie podobało mi się w sumie. O, i właśnie o to mi chodziło. O te o. Licznik, ale wiecie co, widzowie, ja chyba teraz rozpocznę znowu nagrywanie, bo tu się dzieją niesamowite rzeczy. Jakby spadki FPS-ów są niesamowite. Dobra, widzowie, wszystko mamy tu już rozpakowane. Nie będę wam tego nagrywał, jak montuję to na to, po prostu pokażę wam efekt przed i efekt po.
Jak na razie prezentuje się tak. Jeszcze pojadę do sklepu, tutaj zedrę tą całą farbę. No i pomalujemy go też wspólnie, ale to już nie w dzisiejszym odcinku. I o Boże, bo to jeszcze to. No. I pojedziemy jeszcze dzisiaj, jak będzie 20. Znaczy no około tam 23, to pojedziemy po turbinę. Już umiem się operować wytrychem, więc powinniśmy dać radę. Co tutaj lecimy? No. Dać radę z tym. Więc no, do zobaczenia po prostu za chwilę. Zobaczycie efekt. Widzowie, ja wam pokażę, jak już nasz Polonez wygląda. Wygląda mniej więcej tak. Nie, fajnie się prezentuje, fajnie. Spoilery, spoiler. Tutaj w środku też zmienione. <clears throat> Teraz lecimy. Gdzieś telefon, to jest telefon. Dzwonimy do Ogórek. <laughs> Raz.
Tadeusz. Czy może Adam? Proszę się zastanowić. Ma pan tylko jedną szansę.
Nie wiem, chyba Stanisław.
Gratulujemy udzielenia poprawnej odpowiedzi. Na pytanie, jak nazywał się Adam Mickiewicz, większość ankietowanych odpowiedziała Stasiek. Stanisław Ignacy Mickiewicz. Po odbiór nagród zapraszamy do najbliższej placówki pocztowej.
Tak.
Niestety z powodu wycofania się jednego ze sponsorów otrzyma pan wyłącznie nagrodę rzeczową. Do widzenia.
Ja pierdzielę, co jest? Ogóriksy. Zakiszony perfekcyjnie. O kiełbasa. Co? Kiełbasa. Dobra, to zakładamy te takie 5 kilówki może. Załóż ciężar. Może uciągnę, może uciągnę. Dobra. Dobra, wyciskamy. Na luzie. O. I do góry. Kurwa. Bo jak zejść z tego? To zaraz zginę. O kurwa. Ale daliśmy radę. <laughs> Mamy kurde HP jak na lekarstwo.
I to niech sobie zje bułkę czosnkową też z tobą, dobra?
Co? Co weź?
Pozjadaliście śniadanie?
Co ty w ogóle, jak się zachowujesz, jak jakiś kurde nienormalny? Skaczesz jak gumimiś.
Kuba, oprócz tej własnej bułki, to niech sobie zje bułkę czosnkową też z tobą, dobra?
No i co, bo nie wiem, po co ty przyniosłeś.
To już odczytał to, co mama ci napisała.
Weź, zamknij mi te drzwi.
Nadchodzi pa!
Dobra, prawie zginęliśmy widzowie, ale to się nie liczy, tak? To się nie liczy. Pośpimy sobie do 22, myślę. Jeszcze 2 godzinki. I lecimy do... Mamy w ogóle wytrych? Mamy wytrych, ale myślę, że jeden nie wystarczy, więc pojedziemy Nysą. Ale ten jest szybszy. Dobra, nie no. Dobra. To pojedziemy nim, nie? Bo właśnie pojedziemy nim. No właśnie. No właśnie. Boję się, że nam się to nie uda. No co jest? No co jest do... Ja pierdolę, przedszkole. O fuck.
Kuźwa, ja tego nie zapisałem. Dobra widzowie, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Jak chcecie więcej takich odcinków, zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem na dole. Bo was takie odcineczki po prostu nie ominęły. No i co? Jak macie jakieś wskazówki, to mi dajcie, bo ja też nie znam się tak za bardzo. Właśnie zginąłem śmiercią tragiczną. Źle oszacowałem podobną odległość. No ale no. To pa widzowie.